Witam serdecznie. Po opublikowaniu mojego filmiku było dużo pytań o ten motocykl. Co to jest za motocykl, jak się na nim jeździ, czy jest dopuszczony do ruchu i tak dalej. Więc obiecałem nakręcić filmik i powiedzieć coś więcej o tym motocyklu. Jest to motocykl Honda CRF 450L, zrobiony przez inżynierów Hondy wspólnie z grupą HRC na bazie modelu Honda CRF 450R. Został doposażony w oświetlenie w pełni LEDowe, światła i kierunkowskazy. Został dołożony do niego szósty bieg, przez co silnik jest szerszy i rama jest w tym miejscu mocowania silnika jest szersza. Został z tyłu 18-calowe koło zamiast 19-calowego. Wahacz jest wypełniony poliuretanem, żeby zmniejszyć hałas. Z czym jeszcze się różni? Ma założone większe chłodnice razem z wentylatorem i to takie większe zmiany w porównaniu do modelu R. Jeszcze ma wydech pojedynczy zamiast podwójny, spełniający normy spalin Euro 4. Dlaczego ten motocykl jest tak mało spotykany w Polsce i w Europie? Otóż odpowiedź jest taka, że był sprzedawany niecałe 2 lata, ponieważ później nie spełniał już normy spalin Euro 4 i był dość drogi, bo kosztował ponad 40 tysięcy i dysponował mocą 25 koni jedynie. Jeżeli ktoś chciał mieć moc tam nieco ponad 40 koni, tak jak jest to poza Europą, mógł sobie odblokować w salonie Hondy, kosztowało to nieco ponad 5 tysięcy i to się robiła ładna sumka. Po co Honda wypuściła ten motocykl? Oprócz tam modelu 250L, 300L i Rally nie było żadnego motocykla dual sportowego. A Honda CRF 250, 300L i Rally miały dość słabe osiągi według Hondy i chcieli stworzyć coś na bazie Hondy CRF 450R. Z przodu jest widelec 49 mm, dwukomorowy, w pełni regulowany. Jest to świetne rozwiązanie. Motocykl można bardzo łatwo sobie dostroić pod siebie. Z tyłu mamy również amortyzator z pełną regulacją. Zbiornik był tutaj 7,6 litra, wymieniłem go na większy, 3-galonowy firmy amerykańskiej IMS. Siedzenie również wymieniłem na akcesoryjne Acerbisa, bo tamte było takie stożek, że się jeździć na tym nie dało bynajmniej. I dołożyłem gniazdo zapalniczki, grzane manetki i podwyższenie kierownicy. Ten motocykl dysponuje mocą nieco ponad 40 koni, jest odblokowany w oryginalnym serwisie Hondy. Świetnie się spisuje ten silnik. Interwały w tym motocyklu są co 36 tysięcy kilometrów, przez to, że został dołożony też trzeci pierścień do tłoka w porównaniu do wersji R i został dociążony nieco wał. Co jeszcze o tym modelu? Motocykl jest bardzo zrywny, żwawny. Na dalekie podróże jednak się nie nadaje, ponieważ przez to, że ma taki silnik zero-jedynkowy, powyżej tam 200-250 km można się na nim zmęczyć. Porównałbym go troszeczkę może do KTM-a 990, zwłaszcza na jedynce. Trzeba jeździć z palcami na sprzęgle, bo albo zgaśnie, albo na koło pójdzie. Prześwit jego jest 13, przepraszam, 315 mm jest jego prześwit. Zbiornik jest 3 galony, jak już mówiłem. Motocykl waży około 18 kg więcej niż wersja R przez te dodatki homologacyjne, żeby był spuszczony do ruchu, i waży z płynami 130,8 kg. Motocykl posiadam od około półtora roku, zrobiłem około 6000 km bez żadnych awarii. Jedynym minusem, który na początku przy zakupie wydawało mi się, że będzie mi przeszkadzał, to jest wymiana oleju, czyli mały serwis i wymiana filtra powietrza oraz oleju co 1000 km, ale kupiłem ten motocykl do jeżdżenia tak zwanego wokół komina, gdzie nie robię więcej niż tam 200 km weekendowo, więc jakoś tam nie mam z tym większego problemu. Motocykl spokojnie rozpędza się do 140 km na godzinę. Jest bezawaryjny na tą chwilę. Najszybciej co się zużywa w tym motocyklu, to moim zdaniem jest tylna opona, ponieważ motocykl zachęca do jeżdżenia bokiem. Maksymalnie co udało mi się zrobić na jednej oponie dość twardej to było niecałe 2000 km, a najmniej na takiej sofcie miękkiej 1200 km po prostu już była prawie do zera zdarta. Motocykl dalej jest produkowany, ale poza Europę. Doczekał się swojego następcy modelu RL, który różni się niewieloma zmianami, głównie tym przednim panelem. Jest jak w tej nowej wersji R troszeczkę zmieniony. Tak generalnie większość nie została zmieniona. W Stanach jest dość popularny, nawet nazywają go następcą modelu XR 650L. Można również kupić taką okleinę w Stanach na model XR 450L jest naklejone. Ja okleiłem go tak, jak mi się podobało, ponieważ w tej oryginalnej okleinie mi się nie podobał. Dodatkowo przez ten zbiornik akcesoryjnie jest dodatkowa przez te kły osłona na chłodnicę. Motocykl jest bardzo prosty, nie posiada ABS, wylicznik, nie posiada wskaźnika paliwa, tylko wskaźnik rezerwy. Z tyłu ma jednotłoczkowy zacisk, z przodu ma dwutłoczkowy. Jak już mówiłem, bardzo prosty wyświetlacz z podstawowymi funkcjami. Zawieszenie dwukomorowe, w pełni regulowane.
Również tylne posiada pełną regulację. Silnik wygląda z wierzchu jak w modelu R. Na pierwszy rzut oka. Chłodnice widać, że są szersze, dotykają aż boczku. Tak wygląda ten motocykl z bliska. Jak już podkreślałem, jest jednoosobowy, ponieważ jest zrobiony na wersji L. Posiada wszystkie światła LEDowe i pojedynczy wydech spełniający normy spalin Euro 4. Jeszcze na koniec podsumowanie tego motocykla, jak się na nim jeździ, główne wady i zalety, o których nie powiedziałem. Na krótkie dystanse jest dość fajny, przyjemny. Można się fajnie na nim umęczyć przez to, że właśnie jest taki zero-jedynkowy. Na dalsze trasy jest dość męczący, jest jednoosobowy, za bardzo nie ma gdzie dużego bagażu przymocować, zresztą on nie był stworzony na dalekie trasy, tylko na takie jeżdżenie wokół komina, jak ja to jeżdżę. Z minusów to właśnie powiedziałem ten chrupiący silnik, a z plusów to mówię, bardzo wygodny jest, zwłaszcza do jeżdżenia na siedząco, na stojąco również. Jeżeli chcecie, żebym jeszcze o jakimś motocyklu opowiedział lub przybliżył go, a będę miał go gdzieś dostępnego, to zapraszam do pisania, polubienia mojego profilu, obserwowania i dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik będzie się podobał. Może nie jest w pełni profesjonalny, bo nagrywam pierwszy raz. Następnym modelem, który uda może mi się Wam przedstawić, to jest dość bardziej popularna Honda, czyli Honda CRF 300L. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się.